Wiatr o sile 9 w skali Beauforta to standard na półwyspie jesienią. Zmierzch zapada wcześnie. Na ulicy nie spotkasz żywej duszy, a chłód jest tak przejmujący, że zdaje się, że kości pękają. Świt to kutry wychodzące w morze. Grube czapki na głowach rybaków, przetarte sztormiaki i ręce zwinnie taklujące łodzie. Trzaski na pokładzie. Kuźnica to brylant, poemat, fuks, zwycięstwo natury i ludzi. Egzotyk, skarb ukryty, arcydzieło, malutkie, a na skalę świata. Kuźnica to kaprys, dzikość i spokój. Unikat, majstersztyk. Nigdzie nie jest się tak szczęśliwym jak tu. Szczęściem totalnym, mimo pozornego braku powodów. Bo ja? Tak nagle, tu? Na kocu lądu między zatoką i morzem, bez butów. Gdzie indziej blichtr i fejm, kapelusze i rozgwiazdy, wieloryby i bieg świata. A tu spokój. Wszystkie wilki morskie zmęczone regatami najchętniej cumują w Kuźnicy. Dla nich i dla was. Dla zbłąkanych wędrowców, twardych marynarzy, białych kołnierzyków zrywających krawaty w biegu na plażę, pięknie opalonych kobiet zmęczonych miesiącami bez tlenu, miastowych i niemiastowych, wysokich i niskich, na diecie i poza, dla waszych dzieci i waszych rodziców. Dla wszystkich. Otwieramy Morskiego Zająca. Całoroczną restaurację w Kuźnicy.